Hej! Witajcie dzisiaj w odcinku z Astroneera, z gry genialnej, genialnej gry Astroneer! Prawda, Bartek?
Tak.
No właśnie. Bartek się ze mną zgadza nawet.
Ja teraz dołączam.
Jesteś! Żyjesz!
Dobra, jestem, żyję.
No.
To najważniejsze.
Dołączaj, wsiadaj do fotela.
Dobra.
No, wsiadaj.
Dobra, ale taki challenge dla widzów. Ten, kto ogląda ten film i lubi Astroneera, hashtag Astroneer.
Nie, to raczej nie zadziała.
Jak ktoś zrobi hashtag Astroneer, to nasz ulubiony youtuber przypnie serduszko.
Dobra, wsiadaj, Bartek.
No ja mi się jeszcze nie załączyło.
Aha, dobra. Bartek już tu u mnie w grze stoi, ale jeszcze u siebie nie stoi na świecie, nie jest jeszcze w grze. Bartek, w ogóle ja się zastanawiam, co ty sobie pomyślisz. Takie, ja ci piszę, a wiesz, nie było mnie, bo byłem na Uniwersytecie Śląskim i przygotowywałem nasiona in vitro do zasadzenia. <clears throat>
Tam.
Co? O, jesteś, dobra.
Siadam. Jeden!
A bum! A właśnie, nie powiedzieliśmy widzom, co jest celem dzisiejszego odcinka. Celem dzisiejszego odcinka jest
No. Nie.
skaner sond.
Znalezienie zabytkowej sondy.
O nie! Chwila, kliknąłem na desolo.
Na co ty żeś poleciał? Kurza stopa!
Kurza stopa.
Nie no dobra.
Dobra, nie ma problemu. Dobra, i lecimy. Ogólnie w grze jest urządzenie, które nazywa się skaner sond.
Ale dobra. No.
Dzisiaj użyjemy skanera sond, żeby znaleźć zabytkowe sondy, które są rozsiane na każdej planecie. Fajne jest to, fajna taka lekcja historii trochę. Dobra. Jesteśmy we wszystko, co jest ważne, wyposażeni? Ja jestem wyposażony nawet we wszystko, co nieważne. Dobra, a więc... <clears throat>
Musimy wziąć ten argon, który tutaj jest.
Dobra, czas aktywować, włączamy kompas. I na kompasie nie mamy niczego. A teraz V, Bartek kliknął skaner sond i pokazuje nam się, gdzie jest sonda.
Jest tam! Chodź. Idziemy.
Ta muzyczka ze skanera sond, który jest o tu, na moim plecaku, będzie grała tym szybciej, im bliżej będziemy sondy.
Dobra, wyłączył się. Możemy lecieć. Bartek, pójść jeszcze raz.
Już jest bliżej, ale ty nie możesz sobie puścić, bo mi się musi trochę naładować ten.
A wiesz, że on się też przegrzewa?
No patrz.
Jakby. O, dobra, jest, no.
Nie, on się tylko wyłącza.
Nie, już szybciej. O wiele, wiele szybciej. Zauważyłem, że ta sonda zazwyczaj jest w górach. O, dobra, są mi góry. Dobra, muszę poczekać, aż mi się teren załaduje. Już się ładuje. Ale jeszcze to nie jest to. Nie, to jest już chyba to. Dobra.
To jest dalej. To jest za górami.
Nie, jeszcze nie mogę wierzyć.
Bo jest dopiero druga kreska.
Tak? Dobra, ale... A, faktycznie, no.
Druga kreska miga.
A pokazuję w tamtą stronę. Czemu ja tego nie kopię? Dobra. Czas iść. Ej, ale teren mi się nie ładuje w ogóle. Co się dzieje? Tlen. Ale to... Chwilę. To muszę wyłączyć wszystkie...
A już trzecia kreska się świeci.
Oj, chwila. O, to spoko. Już działa, dobra, działa mi. Już się naprawiło. Pójdź jeszcze raz, pójdź jeszcze raz. Ej, ale gdzie żeś ty polas? A jest, no. Oj. O nie, umarłem!
Jakby ci to powiedzieć, mi się zacięła jakby trochę sonda. Bo ona się przegrzewa i musi tak schodzić do góry, o.
No wiem, coś tak dzieje.
Ona jest już blisko.
A ja umarłem.
Trzecia kreska się świeci, więc już jest dobrze.
Umarłem!
Ej, a dojdziesz do swojego grobu?
Czekaj, zobaczę. No, jest dość daleko, ale chyba dam radę.
Próbuj, na shifcie dawaj.
Ale to musiałbym mieć te tlenowe... O! Tu są zbiorniki z tlenem. Jeszcze ze dwa tlenowe filtry. Całe wyposażenie tlenowe.
I może wytłumaczyć swojemu bratu Bartek, że nagrywamy teraz i fajnie by było, gdyby nie śpiewał, chyba że chce być na YouTubie?
Ja mu to powiedziałam.
Aha.
Ale on chyba bardzo chce być.
No dobrze, to teraz słuchacie młodej, wschodzącej gwiazdy muzyki.
Ej, dobra, w tej... Nie, bo on DJ-em chce być. Zainstalował sobie jakiś program do DJ-owania i teraz truje życie.
No, młodego wschodzącego DJ-a. Tam mam gdzieś autko. Ale dobra, zbliżam się. Ale weź nie odkrywaj tej sondy beze mnie, bo ja chcę też przy tym być. Ej, ten odcinek...
Wiem, ja tutaj tylko chcę wejść do niej.
Ej, jeśli tylko tą sondę... Jeśli tylko tą... Ej, nie, myślę, że możemy zrobić odcinek z tylu sond, ile się da.
Super. Ja jestem sondą, a sonda jest nade mną.
Myślę, że możemy zrobić przynajmniej z tej sondy na Sylwii i z tej sondy na Desolo, czyli na księżycu tej planety. Dobra. Ej, ale muszę przyznać, że zobacz sobie, ile rzeczy da się w tej grze robić. Budujesz sobie bazę, jak już rozbudujesz sobie bazę do granic możliwości, odblokowujesz nowe rzeczy i jeszcze bardziej ją rozbudowywujesz. Potem, jak już odblokujesz większość rzeczy, przenosisz się na przykład na inną planetę i tam sobie budujesz kolejną bazę. Potem dalej, na przykład, nie wiem, co możesz zrobić. Możesz na przykład zacząć odblokowywać portale na jakichś planetach. Potem możesz spróbować odblokować to jądro planety. Potem możesz sobie odblokowywać galastropody, możesz sobie odblokowywać sondy, a w samej grze jest tyle rzeczy, że po prostu można w niej naprawdę długie godziny spędzić, więc jeśli ktoś
O, jest mala.
z was ogląda te filmiki, a jeszcze nigdy nie grał w Astroneera, to naprawdę bardzo, bardzo polecam zagrać.
Mega dużo malachitu tutaj jest.
Fajnie. Dobra.
Ej, bo ta sonda naprawdę, ona raz jest, raz znika mi.
Oj, oj, oj. Ma jakiś problem egzystencjonalny.
Czekaj, ona jest...
Ej, ej, bo nie wiem, czy wiesz, Bartek, ale...
A dobra, widzę ją.
Ej, nie, wiesz, co to jest egzystencja?
Nie.
Istnienie. Ona ma problemy egzystencjonalne.
Ja trochę odkopię tą, żeby widzowie mogli ją zobaczyć.
Dobra. Bartek, w ogóle wiesz, jak się...
Ona wygląda jak taka...
Dobra, no mów.
No? Nie, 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 już nic.
Dobra,
Ja tutaj na ciebie czekam.
wiesz, jak się inaczej mówi nie chce mi się?
Jak?
Mam dysfunkcję układu motywacyjnego.
Dobra.
Co?
Co? Bartek w ogóle te skanery sond one się zużywają, nie? Więc będziemy...
Ja wiem, ale one się zużywają, gdy je się wkłada.
No. Tak, wiem.
Ja o tym wiem, więc...
No, okej.
Jak przyjdziesz, to kogo wkładamy? Może moją? Ty będziesz, bo ja szedłem jako pierwszy, a ty w następnej będziesz szedł jako pierwszy, jasne?
Tak, okej. Dobra.
Chodź tylko tutaj, bo tutaj jest taka góra i od razu na niej jest takie zbocze. Poczekaj, ja do ciebie tam wyjdę, bo jest takie duże przejście przez górę.
Ale ja cię widzę, ja cię widzę, ja cię widzę. Ja już wchodzę.
Nie, poczekaj, bo to jest takie przejście przez górę.
Ale ja już weszłem prawie na sam szczyt.
No dobra. To musisz potem zjechać z tego szczytu.
Dobra. Ale naprawdę, szukanie sobie sond jest naprawdę mega fajnym zajęciem.
O, to tutaj jest obok, widzisz?
O, tu, dobra.
O, jesteś, widzisz? Tutaj jest.
O, to jest ten!
To poczekaj, ja wkładam.
Wiesz, że możesz sobie nawet zobaczyć, co to jest? To jest kosmiczny...
3.
Czekaj, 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 czekaj!
Dobra, 3.
Czekaj, to jest kosmiczny teleskop Keplera.
No.
No dobra, podłączaj, no.
Wkładać?
Zużył się.
Coś się stanie?
I spójrzcie na to! Teraz, uwaga.
Co się stało? Jakaś trzcina czy coś?
Patrzcie! Tak, był. Był wędrowiec. Ale to dziwne dźwięki.
Wędrowiec?
Tak.
Bo ja w ogóle przed chwilą achievement odblokowałem.
Jaki?
I nowe misje.
O, tak, misję wiem.
Pierwsza sonda.
Dobra.
Pogoni za sygnałem. 5000 bajtów.
O, wow.
O, włam na skrytek. To jest jakby na... Znajdź i wysadź egzoskrytkę.
Ej, ale fajna muzyczka jest. Bartek, ty słyszysz tą muzyczkę? Czekaj, posłuchaj.
Proszę. Ej, poczekaj chwilkę.
Poczekaj chwilę, chcę, żeby posłuchać tej muzyki. I on się obraca automatycznie w stronę tej sondy.
Jestem. Ej, no ale poczekaj.
Jak kompas działa. Pokazuje nam tą sondę.
Dobra. Mamy tutaj zadanka, co nie? Włam na skrytek.
No. Ej! Jak myślisz, da się to przenieść wciągarką?
No da. No da, tylko że wiesz. Byśmy mogli też przewieźć od razu tego.
Możliwe, że się da. Ej, aż mi się uśmiech na twarzy pojawił.
Ej, ale patrz, mamy takie zadanie, i z którego będzie RTG.
No. Jakie?
Takie normalne.
Czekaj, dziennik mi...
A nie, QTRTG.
Cute, no.
Odblokowana potencjał. Odblokowano potencjał. Odblokuj schematów z katalogu.
100, no wiem, chodź.
O, przetwarzanie
Wielordzeniowe.
wielorzędziowe. Aktywuj wszystkie jądra, za to jest 10 000 bajtów i QTRTG.
Wielordzeniowe.
Po drugiej aktywuj, o, a tutaj to już będzie aktywuj nieznanego tego.
Cute RTG, dobra. Chodź. Wracasz?
Jeszcze ostatnie, poczekaj.
No.
Znajdź pozostałe zabytkowe sondy. A dobra.
No. Jeszcze może nam się...
Poczekaj, bo ja mam próbeckę.
Dobra, weź ją. Jeszcze jak się pośpieszymy, to może zdążymy na Desolo zrobić.
A nie, no to tak to zostawiam tą próbkę. Spierdzielaj, próbko.
Ej, chociaż, że możemy zrobić tak, że teraz jak wrócimy do bazy, to zakończymy ten odcinek. I po prostu,
Bo jeszcze polecimy na Desolo i zrobimy, albo nie.
żeby jakby widzowie mogli go całego obejrzeć. Żeby widzowie mogli go całego obejrzeć i zrobimy jakby taką miniserię z sond.
Dobra. Dobra, teraz otwieramy mapkę i lecimy do bazy.
Dobra. Ja już mam otwartą mapę, a ja już jestem blisko. Bo już wcześniej od ciebie pojechałem.
Tak, tylko że trochę po lewo sobie poszedłeś, więc tak zjechałeś trochę z trasy.
Wiem.
Jak dużo tutaj żywicy jest. Na tej Sylwii tak dużo żywicy, a my na tym glacio złomujemy i z tego robimy, synu.
O, już się ładuje. Synu!
Ło! Jaka dziura. Ło! Dobra, tutaj jest mój mostek. A to dobra, ja wracam tą samą drogą, którą tutaj przyjechałem.
Dobra, a ja wracam, nie wiem, czy tą samą.
Ja już mam, za niedługo będę przyjeżdżał obok tej opuszczonej bazy i do naszej.
Ej, to wiesz, jeśli da, możemy zrobić eksperyment i spróbować tu przylecieć potem z wciągarką.
Dobra, to przyleć. Ej, ale, czy, ej, a weź teraz uruchom ten skaner sond.
Tak, on jest cały czas.
Możesz go uruchomić?
Tak.
Ale pokazuje ci tą satelitę?
Tak. Tak.
Pokazuje? A to myśmy mogli sobie jakby, to będziemy, to byśmy sobie zrobili taką kolekcję sond.
Tak. To by było fajne.
Tylko szkoda, że nie ma jakby takich tabliczek jak w Minecrafcie, że możesz sobie napisać coś, co nie?
No. No.
Bo byśmy napisali tak, na przykład sonda, nie wiem, Desolo, sonda Sylwa.
No, ale to można... Dobra. To co? Zrobimy taki eksperyment i przylecimy tu teraz z wciągarką? Dobra, wsiadaj, no.
To przylećmy jeszcze ze wciągarką. Chyba że, ej, a nie. Bo chciałem przylecieć z SPS-em, to by było szybciej.
Chyba że co? Ale musielibyśmy go spakować, a wtedy hydrazyna by się w nim straciła.
No tak.
Dobra, poczekaj. Glacio, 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 glacio. Gdzie ono jest? Dobra. Ej, ale w sumie to u mnie w klasie to są strasznie, strasznie głupie osoby niektóre. Jak już ci mówiłem ostatnio, ale mogę to...
Może na odcinku tego nie mów.
Mówiłem ci to już ostatnio.
Wiem, mówiłeś o tym Ferrari.
Nie o Ferrari, o Lamborghini.
A, no to
Że moja, ale to opowiadałem tobie, mogę opowiedzieć jeszcze na odcinku, że moja klasa ostatnio, osoby z mojej klasy, moja klasa się ostatnio podzieliła na dwie, nawet nie musisz wysiadać, podzieliła się ostatnio na dwie połowy. Jest połowa, która mówi, że mówi się Lamborghini, a druga mówi, że mówi się Lamborghini. I po prostu strasznie, czekaj, wysiądź jeszcze. I po prostu strasznie się o to pokłócili i teraz jak te osoby, które mówią Lamborghini, usłyszą, że ktoś mówi Lamborghini, to wtedy od razu mówią, że on jest wieśniakiem i że jak on tak może.
wieśniaki.
Ty wieśniaku! Dobra, wsiadaj.
Ty wieśniaku, skąd? A nie.
Nawet się, teraz to nawet przeszło na taki poziom, że już się te osoby, które mówią Lamborghini albo Lamborghini, pytają się pani, proszę panią, a jak to się mówi, Lamborghini czy Lamborghini? A jak pani im powie, że mówi się, no tak na serio to mówi się Lamborghini, to oni mówią, proszę panią, pani nic nie wie, to się mówi Lamborghini.
A ja? Lamborghini czy Lamborghini to tak samo. Lamborghini w przetłumaczeniu to jest jakby po angielsku się mówi, a Lamborghini to w przetłumaczeniu na polski, więc o co im chodzi? Połowa twojej klasy to Anglicy, a połowa to Polacy?
Nie wiem. Siedzą moi koledzy, wszyscy są z Polski. Dobra, chodź. Daj mi tą wciągarkę.
Ja biorę wyciągarkę.
A mogę ja?
Nie, a nie mogę ja?
Dobra, weź. A ja mogę ja.
Poczekaj, wezmę sobie tylko ją do rączek.
Weź ją sobie do rączek.
Dobra.
<laughs> Jedziesz, dobra.
I jedziemy.
Czekaj, bo...
Ej, tylko weź ją uruchom.
Uwaga, uruchamiam.
Dobra.
W tamtą stronę. Ej, ale na tej deskorolce naprawdę się fajnie jedzie, nie? To jest... Ej, a to nie... Deskorolka to jest chyba jeden z najszybszych pojazdów, jeśli nie najszybszy, nie? Oj.
Chyba że jeszcze ten taki gazik.
Nie, gazik jest o wiele wolniejszy od niej.
No to deskorolka najszybsza i najlepsza.
Dobra.
Ale na drugie miejsce zajmuje gazik.
Gazik. No, albo SPS.
Nie no, SPS to jest latający, więc...
No.
Chociaż, że duży łazik albo ten średni też można zrobić jako ten, jako latający.
No tak.
Ej, kiedy musimy zrobić, wiesz co? Który z nas wejdzie do takiego ciągnika? Poczekaj, muszę stanąć, bo nie mam powietrza.
A, no wiem, o co ci chodzi.
Wiesz, stanąć jakby, wejść do ciągnika, włączyć jakiś silnik manewrowy, co nie?
O, jest ten twój mostek. Aha, no.
Silnik manewrowy i podłączyć, i żeby sobie poleciał.
Wiesz, kiedyś musimy zrobić coś takiego jakby... O, tam, w tamtą stronę, czekaj.
Ja wiem, ja tylko sobie zrobiłem przerwę, żeby mi trochę szybciej deska leciała.
Coś typu zbudujmy to, tylko że w Astroneerze. Zbudujmy to i na przykład statek, ciągnik albo nie, łazik z napędem rakietowym. O, w tamtą stronę.
Bele, bele! Go uruchom.
Ile tu malachitu jest?
Uruchom go!
Uruchomiłem, on tam jest za górą. Ten, w sensie ta sonda jest za górą, ten kosmiczny teleskop Keplera. W ogóle ostatnio jakaś sonda wyleciała. To już było kawałek czasu temu, ale wcale nie aż tak daleki.
Ty, chłopie, tam idziesz.
Dobra, szybko, szybko.
No tutaj.
Dawaj, robimy test. Czekaj, ja ją O, już jest odkopana do końca.
Albo tej drugiej strony.
Ma fizykę, to prawdopodobnie wciągarka będzie na nią działała. No dawaj. Chodź tu.
Czekaj, ja mam trudną drogę.
Chodź, gdzie żeś polazł?
Nie, tutaj jest roślina zła.
Aha, dobra. A poczekaj, mogę ja podpiąć?
No ale czekaj, no trzeba... Weź podepnij. No trzymaj ty!
Trzymam, trzymam. Dobra, i uwaga. Podpinaj. Albo ja, dobra, podpinam. Nie da się!
No!
Nie da się!
Ej, nie działam. Nie gadaj.
No nie.
A co, wszystko... Nie.
No na stówę nie.
Aby fajnie była taka...
No.
Albo poczekaj, ja to przytrzymam, a ty weź tego ciupka i weź spróbuj nim walnąć.
Ale czym? Co?
No tym dzióbkiem. Ja go przytrzymam.
No i dziób.
Jest!
Nie.
A nie. Ale jakby jest, że się trzyma, ale nie można. Ej, a możesz to na siebie przytrzymać?
Ej, no. W sumie? Mogę! Ej, nie, nie mogę.
Ej, weź... A nie, szkoda, bo bym tobie machał. Nie, jesteś podpięty.
Ej, no! Puść to, puść wciągarkę, puść wciągarkę.
To ja nie...
Zobacz.
Ja myślałem, że ty wystrzelisz.
Jestem na smyczy teraz.
Że ty się tak wystrzelisz. Ej, ale jak ty tak wystrzelasz, co nie? Ej, no tak, jesteś na smyczy. Stój tu, piesku!
Zerwałem się, razem ze smyczą uciekam.
Nie! Piesek! Pogoni za psem.
W pogoni za psem.
O kurza, stopa. Pogoni za pieskiem.
Ej, Bartek? Bartek, mogę ja teraz to do ciebie podpiąć? Czekaj, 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 czekaj.
Dobra. Ej, ale weź tak do mnie podepnij i trzymaj to, jak gdzieś daleko polecę i zobaczymy, co się stanie.
No, dawaj.
A, dobra, urwało się.
Odpięło się.
Dobra, to idziemy do bazy.
Dobra. Ja co się stało, gdyby...
Nie, chciałem zobaczyć, co by się stało. Jadę na DST.
Tam, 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 ta, da, da.
Patrz! Jedzie za mną.
Ta, da, da. Ta, da.
Zobacz, goni mnie.
Co ci goni?
No, wciągarka.
O nie, za chwilę cię wciągnie jak jakiś odkurzacz.
Weź się mnie.
Nie, ratować!
Chowajcie dzieci! Wciągarka leci! <laughs> Zobacz, uderza we mnie co jakiś czas. Też masz dusi się?
Nie, ja się duszę!
Ja też. Jadę.
Dobra, ja już jestem.
No ja już zaraz będę. Ej, czekaj! Bartek.
O.
Weź to przypnij do rakiety. I odleć.
Ej, czy ty myślisz o tym samym, co ja?
No.
Ej, dobra, to ja polecieć?
Ej, nie, czekaj! Wiesz, co zrobimy?
Ej, albo do ziemi.
Czekaj, poczekaj! Czekaj, zaczekaj, czekaj, zaczekaj. Mam genialny pomysł.
Nie, ja wiem, co lepsze, do schronu, bo od schronu się nie odczepi, bo ja sprawdzałem na kreatywnym.
Odczepi się!
Nie, od schronu się nie odczepi.
Ale nie, nie odlatuj jeszcze. Czekaj, zaraz to zrobimy.
Nie odlatuje. Podłączyłem do schronu.
Poczekaj!
O, jakie
Weźmiemy nadajnik. Nadajnik zabierzemy. I weźmiemy...
A na co?
Żeby podpiąć tą, żeby tą wciągarkę podpiąć do nadajnika. Wiem, że my się teraz bawimy w jakichś takich pogromców mitów i wynalazców.
Ale tutaj jest.
A mieliśmy tylko sondę odblokować jedną.
I tutaj jest nadajnik.
Ale ten. Gdzie?
No tutaj obok mnie.
Aha. Okej.
Co, ty chciałeś podpiąć do nadajnika?
No.
Dobra, podpiąłem.
Czekaj. Podpiąłeś? Tak, faktycznie jest, no.
Co, do EQ, żeby wziąć? Weź spróbuj, kliknij na...
Nie! Nie! Czekaj.
Gdybym wziął do EQ, to co?
Nie, zostaw go, zostaw. Czekaj.
Ej.
Nie, weź go wyrzuć, wyrzuć go.
Dobra, ale tak trochę to cringe wygląda.
Wyrzuć go i odleć, i odleć. Albo nie, razem odlecimy, no.
Odlecieć?
Dawaj, wsiadaj do tego i zobaczymy, co się stanie.
Dobra. Leci!
Nie zabrał się.
Leci!
Nie leci.
Nie, ale pewnie go wywaliło na drugą półkulę.
Dobra.
I tak, ale tak lecimy se, wracamy, a okazuje się, że mamy go na bagażniku. Że jakby wpadł do przyczepki.
Ej, ale z tą wciągarką naprawdę jest kupa zabawy.
No. Z nimi to się można bawić, jak nam.
Ja jeszcze poszukam trochę na internecie, czy da się jakoś zmienić położenie tych sond. A my...
A no tak, drogi widz.
Czekaj! Bo odcinek już trwa 24 minuty. Musimy się pożegnać.
No wiem, ale chciałem coś widzom powiedzieć.
No.
Drogi widzu, możesz pod tym odcinkiem w komentarzu zadecydować, jaką następną sondę albo mamy po prostu portale odblokować. Więc jak ty, drogi widzu, napiszesz, może to spełnimy.
Weź się odwróć. Dobrze. A już odcinek trwa 25 minut, więc my się z wami żegnamy. Życzymy wam miłego dnia i pa! A właśnie, chwila. Jestem motylkiem!
Którym ty to robisz?